Cześć. W dzisiejszym materiale szybka informacja, uwaga na temat pielęgnacji skórzanej tapicerki. Nie ma znaczenia, czy to jest biała, czy jakakolwiek inna. Zawsze przyjdzie taki moment, że trzeba ją umyć. U mnie taki moment właśnie nadszedł. Tutaj mamy tapicerkę, która jeszcze nie została umyta z tej strony. Mamy piękny biały kolor. Ja myślałem, że ta tapicerka jest czyściutka i nie ma się czego czepiać. No, idealna. To ona tutaj nie była nigdy. Znaczy nigdy. Jak była nowa, to była idealna. Tak to wygląda. A tutaj, zobaczcie, mamy efekt po umyciu. No nawet w tak kiepskim aparacie widać różnicę. Powiem Wam, że różnica jest ogromna. Zaraz Wam pokażę, czym myję tapicerkę i co Wam polecam najbardziej do tego, bo zresztą to polecił mi również tapicer. Moment. Trzeba używać zwykłego, szarego mydła plus takiej nie najmniejszej szczoteczki, bo jak jest za miękka, to się za bardzo układa, więc musi być taka, no ta niby jest dedykowana do skórzanej tapicerki, więc mydło jest świetne. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mydełko. Patrzcie, jaka magia. Nawet nie będę zakrywał tu kawałków. Ciach, chwila prawdy. Efekt. No powiem Wam, że nie do uwierzenia. Zobaczcie, jak to wyszło. Zwykłe, szare mydło. Żadne preparaty, które nie wiadomo co będą robiły ze skórą, co się potem stanie z tym. Szare mydło, ściereczka i macie taki efekt. Potem oczywiście to trzeba zabezpieczyć, więc wtedy wybrać jakiś preparat zabezpieczający. Ale jeśli chodzi o umycie, takie prawdziwe umycie, to moim zdaniem szare mydło jest najlepsze do tego. Dobra, mnie czeka dużo pracy, spore auto, także trzymajcie się. Cześć.